Nie, nie możemy się zakraść. Znaczy nie możemy ten zrobić ten. Nie możemy się wydać. To jest bardzo ważna akcja. Nie możemy jej zepsuć. Ej! Puk, puk. Kto tam? Wasz szczęśliwy dzień. Jakiś... Aaaa! Atakujemy! Co się tam dzieje? Aaaa! Ej, weź, po co my się w grupach ustawiliśmy? Po to, żeby grupy walczyły między sobą? No raczej. Aaaa! Ha, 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 ha. Zabiję cię! A, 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 kto to? A, o tak. O tak. Suwaj się! Suwaj się! Ha. Doktor, doktorku mój! Zostaw mnie, diable! Dobra, cała, druż- cała grupa zabita. Chodzimy do następnych. Co wy? Co wy zwariowaliście? Aaa! Mordujecie! Mordujecie! Wstawaj na miejsce tam, gdzie byłaś. Szybko! Ej, przestańcie! Aaaa! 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 Gdzie? Nikt jeszcze nas nie zabił. Szybko, tylko my się nie przemieściliśmy. Tam jest wolne miejsce, szybko, chodźcie tam. Dobra. A, tu się skryjemy. Ślaj, ślaj. A, chodź tu. A, zostaw moją żonę! A, nie, nie, a, a, nie, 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 nie. Szybko, wróćmy na miejsce! Dobra! Kogoś musi pilnować, ja zostanę, ja, dobra! Ej, co wy? My tu mieliśmy miejsce, było puste. Było nie opuszczać miejsc przecież. O, wy małe... A, a, nie wiedzieliśmy, że to było wasze miejsce, co to? Jesteście bezpieczni, przestańcie!
Nie, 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 nie. Gdzie jest doktorek? Doktorku mój, tu jesteś! Au! Dobra, wracamy! Prędko! Szybko na dół zejdźmy! Zabraliście nasze miejsce! Wy małe! Ha, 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 i dobrze wam to... Ej, nie, nie zabijajcie! Tylko, tylko nasza grupa może teraz zabijać. Nie, no, już nie miało być szczęśliwie. Muszę się jakoś ten... Bobasek, bobasek, bobasek. Mieliście się ustawić w grupy. Po co oni się tam biją? Nie wiem. Nie, a, Jeśli tu. Szybko, chodźmy tam, tam zrobimy akcję. Dobra, za gówno. Ja skończyłem już zabijać. No dobra. Bobasek, bobasek, bobasek. Zabij wreszcie tamtego. Ja, dobra. Ej, co ty, co ty robisz? O! Denerwujesz mnie. A, ha. Zabiłem prosto z zimną krwią. Ha, ha. Dobra, zaraz będziemy na miejscu. Dobra. Ej, ej, a! Lolka, gdzie jesteś? Tutaj jestem. Dobra, szkło jest rozbite. Już wracam do was. A! A! Zostaw Lolgę. Co ty robisz?
Czemu, czemu mi się leje krew? Co ty, co ty, wujku? Dobra, walka! Uciekł! Help, help, help me please! Mamy doktora w drużynie, do tego nas jest więcej niż was, nieprawda? Nieprawda, nas jest więcej, a poza tym nie macie doktora w drużynie. Przecież Balka go za... Co ty robisz? Zostaw, pa, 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 patrz, mamy go w drużynie. No zostaw go. Dobra, jednak nie mamy. Zabal... Drużyna zabiła drużynę własną. Ha, to jednak nie macie. A! A, to, ej, zabijają naszych wrogów. Dziwne. Ech. Bobasek, Bobasek, Bobasek. Boba, Bobasek, help me, Bobasek, help me, Bobasek, help me. Hej, co ty robisz? Nie jesteś w naszej drużyny. Bobasek, help me. Połączmy się, cała moja drużyna już nie żyje. Tylko ja przeżyłem. A! Otlał, otlał, otlał. Ej, ej, ej. Nie, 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 nie. Ha, ha, ha. Monkey, gdzie jesteś, Monkey? Zabiję cię. A, zapomniałem, ty już nie żyjesz. Dobra, ale masz liścia. Ha, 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 ha. Ha. Nie no, mam już dosyć was, zwierzaki. To wy... Zabiliście już dwie osoby po walce. Dobra, koniec walki ogłaszam. Zawsze się w nocy tej bijecie.